Espada to organizacja terrorystyczna stworzona przez Batkolesia o imieniu Sosuke Aizen. Cała grupa składa się z 10 zjebów. Czyżby Aizen był fanem jednego z 10, że wcielił do swej grupy tylko 10 osób? Tego się chyba nigdy nie dowiemy. Każdy z członków jest Hollowem i został zmutowany na hybrydę Shinigami i Hollowa dzięki magicznej kostki Rubika zwaną Hagyoku, która została stworzona przez naszego kochanego playboya Urahary Kisuke. Urahara stworzył ją do przerabiania złych biseksualnych Hollowów na seks i panienki z mocami ja atomówek i seksownych balonach. Aizen był o to zazdrosny, więc zaplanował zamach stanu na Soul Society i zwalił winę na naszego biednego Urahary, przy okazji pozbywając się go zajebał mu Hagyoku. Kiedy znudził mu się przelatywaniem seks lasek zmutowanych Hollowów, postanowił stworzyć armię mutantów i podbić świat. Normalnie geniusz jak Light Yagami według Tite Kubo. Yami jest 10. Espadą i pojebem z wymiaru numer 101 miliardów 10 milionów 101 tysięcy 10. Jego imię mówi samo za siebie, jego jedyne zajęcie to zjadanie wszystkiego, co popadnie, czasem dochodzi do niego akty kanibalizmu. Jest strasznie nerwowy i jak się wkurwi, to może wywołać japoński Armagedon. Jego Resurrection nazywa się Wielki Zjadacz, który zjada tylko wszystko. Mimo że oficjalnie ma numer 10, to tak naprawdę jest najpotężniejszym espadą i ma numer 0. Yami jest najprawdopodobniej najgłupszym ze espady, gdyż nigdy nie udało się zrobić prześwietlenia jego mózgu. Aizen, chcąc uniknąć wstydu, zrobił mu tatuaż jedynki do 0, kiedy spał. Poza tym lubi pieski, zwłaszcza na jego talerzu. Podsumowanie: najpotężniejszy pojeb, ale i najgłupszy pojeb. Arroniro jest dziewiątym espadą i pojebem z wymiaru numer 999 miliardów 999 milionów 999 tysięcy 999. Zamiast głowy ma wielkie akwarium z dwoma kulkami w środku. Według jednej legendy chciał wystąpić w kreskówce Happy Tree Friends z Chuckiem Norrisem. Podczas jednej próby Chuck ćwiczył jeden ze swoich legendarnych kopniaków z półobrotu i przez przypadek wyjebał głowę Arroniro. Po tym wypadku przerwano produkcję tego odcinka, więc nigdy nie dowiemy, jak mógł wyglądać. Arroniro wylądował w szpitalu i nie można było przywrócić jego skopanej głowy do poprzedniego stanu. Jeden z lekarzy wziął akwarium, wlał do niego wodę, włożył tam dwie kuleczki do żucia. I właśnie w ten sposób ma taki ryj jak Terminator nieudanej produkcji, za to nie musi nic jeść i być głodnym.
Jego Resurrection nazywa się Mały Kraken, który rozwalałby swoimi mackami z półobrotu. Miał przez przypadek stosunek płciowy z Davy Jonesem, dlatego stąd jego Resurrection. Podsumowanie: pojeb, pojeb i mutant Kraken, co kochał Davy Jonesa, i pojeb. Shaira Porro jest ósmym Espadą i przykładem czystego zboczeństwa. Z pozoru wygląda jak szalony naukowiec, co robi szalone eksperymenty, ale tak naprawdę to też erotoman, co zasługuje na 5 gwiazdek. Podobno to on wynalazł pornografię. Jest wnukiem pedobera. Według plotek zawiązał wieczny pakt z Slendermanem, aby porywał dzieci do swoich chorych eksperymentów. Nikt nie wie, co z nimi robi i co ma z tego Slenderman. Nie wiadomo, co za cholerstwa on robi, takie jak ludzka stonoga. Jako pierwszy na świecie osiągnął rekord Guinnessa za najwięcej wrzuconych pornograficznych filmów na strony erotyczne. Ich liczba wynosi 888 miliardów 888 milionów 888 tysięcy 888. Jego Resurrection nazywa się Rajska Kama Sutra, który robi klony swoich przeciwników i każe uprawiać z nimi seks. Lubi się na różowo ubierać, ale wstydzi się tego i tak samo jak inni espady ubiera się w biały strój kupiony przez Aizena w Biedronce. Podsumowanie: geniusz numer 2 po Aizenia, ale i kutas, co nie powstrzymuje swojego kutasa od tego, co robią dorośli, jak dzieci nie patrzą. Zommari Leroux jest siódmym espadą. Jest najszybszym arrankarem w całej dziesiątce. Pochodzi z przeszłości, z epoki komputera łupanego, dzięki swojej boskiej szybkości z prędkością 777 miliardów 777 milionów 777 777 km na godzinę z prędkością światła przeniósł się w czasie i wylądował w epoce komputera metalowego. Lubi od czasu do czasu jeść razem z Yamim, ale tylko przedmioty z metalu, czyli samochody, samoloty, kable wysokiego napięcia i komputery. Według jego menu muzyka metalowa to danie do jedzenia. Jego Resurrection nazywa się Metal Dynia, która paraliżuje swoich przeciwników i przejmuje nad nimi kontrolę i zmienia w ich w metal, co potem zjada. Podsumowanie: szybka pierdoła i nieobliczalny metalozjadacz, niech Slipknot się strzeże. Grimmjow jest szóstym espadą i koksem, jakich świat nie widział, no może oprócz Chucka Norrisa i Kapitana Bomby. Koleś kocha rozróby i wszystko, co związane jest ze zniszczeniem. Zanim Aizen wcielił do swej grupy, Grimmjow był bestią z nieznanego wymiaru, nikt nie przeżył walki z nim.
Nienawidzi koloru niebieskiego, więc nigdy nie spogląda na lustro, aby zobaczyć jego niebieski ryj. Jak to zrobi, to dostaje kurwicy jak Flippy z Happy Tree Friend. Jego powiedzenie brzmi: jak masz z czymś problem, to rozpierdol to. Jego Resurrection nazywa się Niebieska Pantera przeróbka Różowej Pantery. Ta forma ma zdolność do przecięcia wszystkiego, no może oprócz Chucka Norrisa. Jest dobry w robieniu sushi w tej formie, bo perfekcyjnie tnie ryby. Podsumowanie, hardcore, ale lepiej nie być w jego towarzystwie. Noritora jest espadą numer 5. Jest nieobliczalny, nieugięty i bezlitosny. Zaginiony brat bliźniak wcześniej wymienionego Flipiego. Jest hardcorem razy 555 miliardów 555 milionów 555 tysięcy 555. Noritora zasłynął z totalnej rozróby w Warszawie z 11 listopada podczas Marszu Niepodległości co roku. Rywalizuje z Grimmjowem, kto jest największym hardcorem w dziedzinie rozpierdalania wszystkiego, co popadnie. W przeszłości był piratem i dzięki swojej opasce chciał zagrać w filmie Piraci z Karaibów jako postać Jacka Sparrowa. Niestety mimo odpowiedniego wyglądu charakter jego nie spodobał się stwórcom i Johnny Depp zagrał rolę Jacka Sparrowa. Po tej decyzji Noritora wkurwiony na maksa uwolnił swoje Resurrection z mocą rozbiórki w 5 sekund i rozwalił całe Hollywood tak bardzo, że rząd USA ściga tego rozpierdalatora po całym świecie. Nawet Chuck Norris go ściga, bo wtedy rozwalił mu próbę odcinka Strażnika Teksasu. Na dodatek Zaraki Kenpachi chce z nim stoczyć walkę, więc Noritora ma przepierdolone. Podsumowanie, jeśli zobaczysz gościa z białą opaską, długimi czarnymi włosami, czapkę jak łyżka i boskimi zębami, krzyknij: Chucku Norrisie, tutaj jest ten debil, co rozwalił ci próbę, wtedy Chuck przybędzie w 4 sekundy przed obudzeniem jego Resurrection. Ulquiorra jest czwartym espadą i najbardziej lubianym z całej espady przez fanów Bleacha. Jest emo i bratem L. Najbardziej wierny Aizenowi, jak on mówi, jak Aizen sama każe zabić, to zabije. Jak Aizen sama każe zjeść wrogów, to ich zjem. Jak Aizen sama każe zrobić sobie loda, to zrobię mu loda. Jak Aizen sama każe mi zdradzić go, to go zdradzę. Taki zajebisty koks ślepy jest wierny tyranowi, ale i tak nadrabia to osobowością. Mimo ślepej wierności co do niego i małomówności potrafi zgasić każdego swą ciętą ripostą. Każdy, co Ulquiorrze udało się zgasić, zaginęli w tajemniczych okolicznościach, więc ludzie chcą uniknąć jego ciętych tekstów.
Chuck Norris od lat chce wyzwać Ulquiorrę na pojedynek mistrzów ciętej riposty. Szkolił go sam mistrz Yoda. Uważa, że się tnie i prowadzi emoblogi. Ale na jego ciele nie odnaleziono żadnych śladów po cięciach i nie odnaleziono w necie emoblogów z jego autorstwem. Może nie chce być emo i tylko to udaje. Śpiewa jak Justin Bieber, a mimo to ma więcej fanek od niego. Jego Resurrection nazywa się Nietoperz Emo, nikt dokładnie nie wie, co w tej formie potrafi, ale na pewno ma to coś wspólnego z mieczami świetlnymi. Podsumowanie, sam jego widok sprawi, że przykuwa on fana Bleacha jak magnes, szkoda, że nie żyje realu. Co? Dlaczego? To niesprawiedliwe. Haribel jest Espadą numer 3, jedyną kobietą w składzie i seksbombą, jaką świat nie widział. Niech nie zwodzi was jej zabójczy wygląd, ona jest dość surowa. Każdy, co próbował ją zgwałcić, miał smutny koniec, no może smutny koniec tylko dla ich siusiaków. Ona nigdy nie pozwala facetom przewyższać się nad kobietami i dlatego przyłączyła się do Espady. Ma drużynę z powiedzeniem, wpierdolić facetom kobiety górą. Jej kochane służące, a zarazem przyjaciółki nazywają się Sun Sun, Mila Rosa i Apache. Podobno szkoliły się na podobieństwo aniołek Charliego. Ich celem jest pomoc Haribel, która dąży do zwiększenia roli kobiet na świecie. W wolnym czasie tak samo jak zwykłe kobiety chodzą na zakupy, gadają o facetach i robią rzeczy, co faceci nie robią. Każdy ze Espady i Aizen mieli z nią kontakt seksualny. Mimo tego nie zaszła z nimi w ciążę, nawet jak jej lekarze potwierdzili, że może mieć dzieci. Jej Resurrection nazywa się Bobo Wplarka, co potrafi wyczyszczyć każdy brud, jaki istnieje, i stworzyć ogromną ilość wody, więc nigdy nie chodzi odwodniona. Podsumowanie, seks bomba, ale jak ktoś ceni swojego penisa, to niech powstrzyma się od robienia tego, co robią dorośli, jak dzieci nie patrzą. Barragan jest starym prykiem i drugim Espadą. Zanim Aizen stworzył Espadę, to on władał Hueco Mundo. Kiedy Aizen ukradł Hagyoku, stracił swój tron i koronę na rzecz naszego bad bossa z pedalskim włosikiem. Od tamtego momentu nienawidzi Aizena i chce jego zagłady. Niestety nasz dziadek nie jest wystarczająco potężny, aby się zbuntować. Nigdy nic nie mówi, więc można powiedzieć, że jest najbardziej normalny z całej dziesiątki pierdolców. Jego ulubione zajęcia to siedzenie w fotelu, oglądanie mody na sukces i granie w bingo. W tym mógł się dogadać z przywódcą Gotei 13, Yamanoto. Jego Resurrection nazywa się Kościany Starzec z siekierą, który może postarzeć wszystko, co dotknę, nic nie oprze się jego potędze, oprócz Aizena i na pewno wszechmogącego Chucka Norrisa. Podsumowanie, dziadek, starzec, dziadek w wizji Tite Kubo i dziadek.
Stark jest leniem, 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 leniem i pierwszym Espadą, i leniem razy 111 miliardów 111 milionów 111 tysięcy 111. Największy leń w dziedzinie leniów. Pewnie większy od was, drodzy widzowie, co ignorują naukę i siedzą przy komputerze. Całymi dniami śpi i ma w dupie wszystko. Do dzisiaj nie wiadomo, co Aizen widział w nim, że mianował go jedynką. Kiedyś był kandydatem na prezydenta Polski, przez przypadek przez sen wywołał jakąś katastrofę, co nie pamiętał, i cała Polska ścigała go do granicy z Japonią. Jego jedyną przyjaciółką jest Lilinet. Jak na prawdziwą przyjaciółę przystało, mówi do Starka: pobudka, ty pierdolony chuju, całymi dniami śpisz jak Aizen sama woła nas do walki, normalnie żal mi go. Wstawaj, leniu, i do walki, bo jak nie, to wyrwę ci jaja i przedam je jako jajka nowej generacji. Prawdziwy przyjaciel, prawda? Jego Resurrection nazywa się Dwie lufy do dupy. Łączy swoje moce z Lilinet i są w jednej formie. Ich forma posiada dwa zajebiste pistolety, z nimi wygląda jak Lara Croft w męskiej wersji, poza tym może wzywać armię wilków zjadający ludzi i dwa miecze świetlne, co prawdopodobnie zajebał Jedi. Podsumowanie, gdyby nie był takim leniem, mielibyśmy drugiego Chucka Norrisa, ale i tak jest lubiany. Dobra, teraz macie uciechę z przeróbki. A teraz zapierdalać do nauki.
Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the